Kościół ukazuje dziś światu Corpus Domini, Boże Ciało, i wzywa do jego uwielbienia. Spojrzenie wierzących skupia się na sakramencie, w którym Chrystus pozostawił całego siebie: ciało, krew, duszę, bóstwo. Nieraz podczas katechezy, aby obrazowo przybliżyć uczniom tajemnicę obecności Jezusa w każdej konsekrowanej hostii, katecheci posługują się przykładem lustra. Lustro odbija w całości postać patrzącego na nie człowieka. Kiedy jednak zostanie rozbite na drobne kawałeczki, każdy kawałek rozbitego lustra nadal odbija całą postać patrzącego człowieka. Ten przykład pomaga uzmysłowić sobie realną, eucharystyczną obecność Jezusa w każdej cząstce konsekrowanego chleba składanego na tylu ołtarzach świata i przechowywanego w niezliczonych tabernaklach.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, na nasze miasto, strzeże waszych domów i miejsc pracy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce Przenajświętsze, łaski świątnico. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, Świętej hostii.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, na wasze rodziny, niech strzeże waszych domów i miejsc pracy, niech stąpi na nasze miasto i naszą ojczyznę, na naszą diecezję, na cały Kościół, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba, pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was. Niech zachowa wasze pola i strzeże waszych domów i miejsc pracy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was. Niech was zachowa i strzeże waszych domów i miejsc pracy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Mamy bardzo dużo kaplic wieczystej adoracji Pana Jezusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie. Wzrasta ich liczba i zauważamy, że coraz więcej osób adoruje Chrystusa. I to są długie, czasem nawet godziny. Pragnienie bliskości Boga jest bardzo silne u współczesnego człowieka, który często właśnie jest zagubiony, ma poszarpane te relacje małżeńskie, rodzinne, sąsiedzkie. Ta samotność mu doskwiera w tym potężnym tłumie i potrzebuje jak gdyby odnowienia swojego życia w tajemnicy Chrystusa, w Jego obecności, w Jego miłości. Szczególnie jeszcze w tym roku wyeksponowaliśmy obecność Piety Tarnowskiej z katedry, która też nam towarzyszyła, Matka Chrystusa, która trzyma go, jego ciało na swoich rękach, kolanach. Wszyscy wyruszyliśmy w tej procesji, idąc rzeczywiście za Jezusem, który zawsze wskazuje nam właściwy kierunek. Jeżeli idziemy tą drogą, nigdy nie zbłądzimy, jesteśmy o tym przekonani wielokrotnie. Jeżeli kierowaliśmy się przykazaniami, Ewangelią, chociaż było nam trudno w punkcie wyjścia, to jednak po jakimś czasie to nasze poświęcenie zweryfikowało się naszym szczęściem, naszym spełnieniem, świadomością, że poszliśmy właściwą drogą. Jak widzę rodziny z dziećmi, to patrzę z nadzieją w przyszłość. Ta nadzieja płynie oczywiście z wiary w Boga, ale jeżeli jest wzmocniona rodzinami z dziećmi, to mamy taką, można powiedzieć, pełnię. Tak jak mówiłem już na zakończeniu Eucharystii do młodych małżeństw, aby nie obawiały się też wprowadzać dzieci w przestrzeń wiary, w życie Kościoła, w Eucharystię, w troskę o drugiego człowieka, bo to są najwspanialsze dary, które już od początku małym dzieciom możemy ofiarować.